Witajcie moi drodzy, dzisiaj mam dla Was recenzję torebki kolejnej polskiej marki. Marki, która zwojowała już światowy rynek mody, a mianowicie jest to, są to projekty polskiej projektantki Zofii Chylak. Marka nazywa się Chylak, a ja recenzuję Wam dzisiaj torebkę, która jest mini nerką w kolorze czarnym w błyszczącym krokodylu. Jeżeli jesteście zainteresowane tą torebką, to zostańcie ze mną. Przede wszystkim chciałabym zacząć od tego, że jestem niesamowicie dumna z tego, że polska marka weszła już na rynek międzynarodowy. Niesamowicie mnie to cieszy. Bardzo jestem zadowolona, że mam torebkę tej projektantki. Mało tego, te torebki w Wielkiej Brytanii na przykład możecie znaleźć na stronie Net-a-Porter. Także jest to już jakiś prestiż. Bardzo mi się spodobała ta torebka. Wiem, że ona występuje też w troszeczkę większych rozmiarach i nie jest nerką, tylko taką klasyczną torebką, która tutaj ma srebrne elementy czy złote elementy i doczepiany pasek włącznie z rączką. Natomiast ona jest odrobinę większa. Ja zdecydowałam się na ten model najmniejszy i uważam, że jest to całkiem fajny wybór. Zaraz Wam opowiem o plusach, może też drobnych minusach tej torebki. Natomiast tak ogólnie, no to możecie sobie zobaczyć, jak ona wygląda po kilku latach użytkowania. Słuchajcie, to jest model, bo każda e, torebka marki Chylak ma swój e, numer. Ma tutaj napis Chylak Made in Poland. Mam nadzieję, że to będzie widać, że zaraz wyostrzy kamera. O, jest widać. Chylak Made in Poland. I jest pokazane, który to jest numer seryjny. A na samym końcu mamy, słuchajcie, numer dwadzieścia. Co oznacza, że ta torebka jest z dwa tysiące dwudziestego roku, e, czy dwa tysiące dwudziestego roku, tak chyba najlepiej się mówi, z dwa tysiące dwudziestego roku, e, więc ma już, słuchajcie, cztery lata. No oczywiście to nie jest torebka, którą noszę tak na co dzień, każdego dnia, więc y, to też musimy wziąć pod uwagę. Myślę też, że z czasem ona straciła odrobinę ten błysk, ale nadal jest w bardzo dobrym stanie. Myślę, że mogę tutaj Wam pokazać, jak ona wygląda. Mam tam takie delikatne, słuchajcie, rysy gdzieniegdzie. I tak samo jak się tutaj podnosi klapę, to bardzo często torebki są porysowane po tej stronie, ale zobaczcie.
Ona wygląda bardzo dobrze. I to świadczy o jakości tej skóry. Tak samo tutaj z tyłu. Nie ma żadnych przetarć. Nie straciła też, słuchajcie, swojej formy. Tak jak widzicie. Jest nadal w super stanie. Jakość mówi za siebie. Nie popękały też żadne elementy wykończenia skóry, co też jest bardzo ważne. To też świadczy o tym, że te wykończenia, ta farba, która jest tutaj stosowana, jest naprawdę w dobrej, dobra gatunkowo i odpowiednio dobrana do rodzaju skóry. Ponieważ jak ta skóra pracuje, to ta, to wykończenie, ta farbka pracuje razem z nią. Oczywiście moje ukochane zamknięcie na magnetyk, który jest kryty. Tak jak widzicie tutaj widać, odznacza się w dwóch miejscach. Sama torebka widzicie, że jest sztywna. Jeżeli chodzi o pasek, to pasek to jest taka troszeczkę yy, dla mnie właśnie taki trochę odrobina, odrobinę minus tej torebki, dlatego że ja nie przepadam za bardzo za tym paskiem. Tak jak widzicie, on jest zupełnie taki cieniusieńki. On jest dosyć krótki. Ja mam go w tym momencie na e, jednym z tych dłuższych ustawień, a pamiętajcie, że jestem drobna. I ta torebka na takim ustawieniu jest dokładnie pod moim biustem. Więc jeżeli... O, jeszcze sobie trochę przesunę. Więc jeżeli jesteście wyższe, macie troszeczkę większy rozmiar ode mnie, no to niestety może być to problematyczne, bo ten pasek może być za krótki. Ja, słuchajcie, zrobiłam sobie taki myk z tą torebką. Ogólnie dużo marek w tym momencie produkuje bardzo podobne torebki do Zofii Chylak. Właśnie jeżeli chodzi o kroko, w takim minimalistycznym stylu. Jedną z takich marek jest na przykład marka D A K. I korzystając właśnie z tego, postanowiłam sobie dokupić od nich taki pasek. Właśnie w krokodylu. On też nie jest długi, to jest z tych takich szerszych pasków. O, w ten sposób wykończone. I słuchajcie, przypinam go do tej torebki. Zaraz Wam pokażę, jak to robię. Przypięłam do niej już e, pasek od Daga. I tak to się prezentuje. Tutaj troszeczkę mm, trzeba uważać, ponieważ ta szerokość e, tego paseczka tutaj nie jest wystarczająco mała, żeby było wygodniej i komfortowo z tym karabinczykiem. Natomiast słuchajcie, przy takim noszeniu na co dzień to absolutnie nie przeszkadza. I ja bardzo często właśnie tę torebkę, słuchajcie, noszę z tym paskiem.
I tak to się prezentuje. Jest odrobinę dłuższy. Moim zdaniem jest taki bardziej modowy, bo jest też szerszy. I bardzo lubię właśnie nosić ją z tym paskiem. Natomiast zwracam Wam uwagę, że to nadal jest krótki pasek. Także jeżeli lubicie dłuższe paski, to być może ten model niekoniecznie jest dla Was. Natomiast no jest to nerka, więc generalnie ją się tak nosi wyżej. Natomiast no to jest kwestia preferencji. Mnie się ta torebka podoba w takiej formie i tak noszona, ale zdaję sobie z tego sprawę, że nie dla każdego jest ta torebka stworzona, także to jest Wasz wybór, ale no trzeba przyznać, że ona wygląda bardzo elegancko. Nawet po tylu latach ona cały czas trzyma pięknie formę, nie jest zniszczona, nie jest nigdzie poobdzierana. Bardzo tę torebkę lubię. Teraz Wam jeszcze tylko powiem, jakie są jej wymiary, bo myślę, że to są istotne rzeczy. Ona jest długości osiemnaście i pół centymetra, wysokości trzynaście centymetrów i głębokości osiem centymetrów. Jeżeli chodzi o ten oryginalny, cieniutki pasek, to jest ym, regulacja między siedemdziesiąt cztery centymetry a sto szesnaście. Ym, <clears throat> od razu Wam mówię, że to nie jest torebka, do której spakujecie pół, do, pół domu. To jest torebka mała. I ja mówiąc słowo mała, <laughs> wiem, że to jest mała torebka i mam tego świadomość. W takim razie zaraz ją zapakuję i pokażę Wam, co się mieści w środku. Ale zanim ją zapakuję, zapomniałam, że nie pokazałam Wam wnętrza. Więc jak uchylimy torebkę, widzicie, ona jest sztywna, więc to nie jest też takie super proste. Ona nie ma jednej komory, tylko ta torebka, słuchajcie, jest podzielona na dwie komory. Zapięłam tą wewnętrzną kieszonkę. I mamy teraz tak, dwie komory, które pomieszczą niewiele. I po środku, słuchajcie, jest jeszcze taka kieszonka na zamek, do której możecie włożyć właśnie e, wasze jakiś, jakiś mały portfel, e, portfel z kartami. Zaraz Wam pokażę, co się w środku mieści. Więc generalnie to jest całe wnętrze tej torebki. Ma piękne wykończenie klapy od środka w takim drobnym krokodylu. Od zewnątrz, tak jak widzicie, jest duży krokodyl. A teraz pokażę Wam, co mieści się w torebce w środku. Zapakowałam już moją torebkę. Tak wygląda, jak jest zapakowana moim zdaniem na full. O.
Widać, że te harmonijki się rozkładają. To jest też takie zapakowanie, które bez problemu umożliwia zamknięcie klapy. I to jest bardzo istotna informacja, dlatego że e, z uwagi na to, że ta torebka jest dosyć sztywna, trzeba uważać, żeby jej nie przepakować w tej przedniej kieszonce, dlatego że po prostu najzwyczajniej w świecie nie zamkniecie y, klapy na magnetyki, tylko ona będzie tak cały czas uchylona. Co moim zdaniem nie wygląda fajnie, więc trzeba wiedzieć, żeby jej nie przepakować w tej przedniej kieszeni. A teraz zobaczmy, jak wygląda w środku. W przedniej kieszonce, w tej przedniej komorze umieściłam chusteczki higieniczne i telefon. I to jest praktycznie wszystko, co możecie w tym momencie zmieścić do środka. Tu Wam jeszcze pokażę, jaki jest, jaka jest wielkość tej torebki. Słuchajcie, teraz się tak nad tym zastanawiam. Nie jestem w stu procentach pewna, czy ten większy model się tu zmieści iPhone'a. No nie wiem. Ja mam ten mniejszy i tutaj bez problemu wszystko się mieści. No zobaczcie, on jest tak na styk włożony. No, to jest taka ciekawostka. Jeżeli macie e, tą nerkę od Chylak i duży rozmiar iPhone'a, to koniecznie dajcie znać w, w komentarzu, czy, czy możecie go tutaj umieścić w środku, czy się mieści do, do którejś z tych komór, bo to jest bardzo ciekawe. Mój się mieści w każdym razie. E, dalej, w tej konkretnej, tej drugiej komorze umieściłam mały portfelik z dokumentami, pomadkę, no niestety już luzem, bo tutaj się nie zmieści kosmetyczka, także nawet nie próbujcie, bo po prostu nie domkniecie klapki. Więc pomadka luzem i klucze. W tej kieszonce, która jest na zamek, po środku umieściłam lusterko i portfel z kartami. I to jest właściwie wszystko, co mieści się w tej torebce. Dlatego nie jest to taka torebka, słuchajcie, dla osób, które uwielbiają zabierać ze sobą pół domu. Absolutnie nie. To też nie jest torebka, do której dopchacie jeszcze okulary, bo Wam są potrzebne. E, te okulary przeciwsłoneczne. To nie jest torebka, do której jeszcze coś upchacie. Po prostu, jeżeli wychodzicie z tą torebką na miasto, to musicie mieć świadomość, że to, co wpakujecie, to jest maksimum. I tam już po prostu nic więcej się nie zmieści. Właśnie z uwagi na to, że po prostu ta klapka będzie Wam się uchylać.
Natomiast y, uważam, uważam, że ta torebka jest absolutnie przepiękna. Jest ze mną już kilka lat. Y, cały czas z niej korzystam. Jest to na pewno fajna też opcja wieczorowa, jeżeli chcecie zabrać ze sobą jakąś małą torebkę, elegancką, to właśnie przez to, że ona ma ten piękny błysk, uważam, że jest bardzo elegancką torebką. Mało tego, jeżeli tylko chcecie, możecie sobie zamówić na stronie marki Chylak taki łańcuszek złoty. I ta torebka wtedy nabiera takiego bardzo wieczorowego charakteru. Ja oczywiście korzystam również z innych łańcuszków, które posiadam po prostu w swojej kolekcji, więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Wiecie, że uwielbiam łączyć różne paski, różne łańcuszki z różnych marek. No i tak właśnie robię w przypadku tej torebki i łańcuszka, który został wyprodukowany przez markę D A C przy okazji kolekcji z Anią Something White. To jest łańcuszek, który pasuje do większości moich torebek. Mało tego, bardzo go lubię z uwagi na to, że ma duże tutaj kółeczko, ten duży karabińczyk, więc właśnie nie odgina tej y, skóry tutaj. I bardzo ładnie wygląda z tą torebką. Mało tego, ja już robiłam stylizację na moim Instagramie właśnie z użyciem tej torebki i tego łańcuszka. Chyba przy okazji y, stylizacji świątecznych albo noworocznych, także zapraszam Was do mojego Instagrama. I no mówię Wam, ta torebka jest bardzo uniwersalna, jest naprawdę przepiękna i pasuje w wielu sytuacjach. Ja ją bardzo lubię. A teraz pokażę Wam kilka stylizacji z użyciem tej torebki. A teraz dziękuję już za Waszą uwagę, za to, że poświęciliście mi swój czas. Bardzo serdecznie zapraszam Was do kolejnych moich produkcji. Koniecznie zostawcie mi kciuka pod tym filmem, zostawcie komentarz. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to bardzo Was proszę, zacznijcie mnie subskrybować. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!